Kochane panny, startujemy z Waszym czytankiem na rok 2026. Robimy tylko czytanko na pierwszą połowę roku, ponieważ ona jest energetycznie zupełnie inna niż druga część <laughs> tego roku. I dlatego skupiamy się najpierw na tym, co jest teraz ważne. I najważniejsza część tego pierwszego półrocza kończy się w kwietniu. I później będzie już taki okres przejściowy na tą drugą połowę roku, która będzie moim zdaniem dużo bardziej produktywna, co jest ważne dla Ciebie. Natomiast ta pierwsza część roku jest jeszcze taka, mam uczucie, jeszcze taki, czuję piasek, zgrzytanie, czuję jeszcze takie, to wszystko nie jest ze sobą zazębione i być może będziesz mieć takie uczucie, że coś Ci przeszkadza ciągle, tak? Że ciągle coś nie gra, że ciągle coś nie funkcjonuje, że ciągle coś jest nie tak zdefiniowane. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, bo ja nie zrobiłam jeszcze żadnego channelingu dla Ciebie, ale to są takie pierwsze odczucia, które mam i zaraz wchodzimy sobie w channeling live, spojrzymy sobie w karty, jakie tam jeszcze dodatkowe informacje przychodzą i zrobimy sobie oczywiście przekaz energetyczny na tą część roku i mam nadzieję, że będzie Ci on służył. Jeżeli jesteś gotowy, bo ja jestem, to startujemy. Proszę o informację dla panny na pierwszą połowę roku 2026. Dla panienek oglądających tutaj ten kanał. Boże, jest takie słowo, które ja w tej chwili w języku polskim nie bardzo mogę zidentyfikować. Jest oś działania. Oś. Czy jest jakaś nieodgórna, jest jakaś prosta, po której ty się poruszasz? Czy jakby wiesz, w jakim kierunku to wszystko ma iść, masz określone działania, jest określona oś działania, to jest to, co słyszę, ok? I widzę, ale zidentyfikuj, <laughs> czy zdefiniuj oś dla siebie samemu, bo ja mam trochę problem językowy, ok? Osie znam tylko z matematyki, ja tak poza tym to nie bardzo wiem, jak to inaczej nazwać. Dobra, co jeszcze? Napisz później w komentarzu, jak ty dla siebie definicjujesz, jest zidentyfikowana oś działania. Oś, to słowo, co to jest dla ciebie?
O, okej, dobra. O Boże. Mam wrażenie, że musisz przejść, no nie chcę powiedzieć przez oczko igły, tak? Ale jest jakieś zwężenie, tak? Czy jest jakaś tam, powiedzmy, ścieżka, którą sobie podążasz. Ona jest bardzo rozświetlona, to jest wszystko super, ok? I później musisz przejść przez jakieś zwężenie i to się dopiero poszerzy. Takie <laughs> przejście graniczne, ale to się w tej chwili źle kojarzy, ok? Ale tam jest jakieś zwężenie i jest pełne skupienie na to, żeby przejść przez jakiś taki punkt newralgiczny, żeby poszło i się poszerzyło to coś, cokolwiek to u ciebie w tym życiu znaczy, gdzie poszukujesz ekspansji, tak? To się pojawia, ale dopiero trzeba przejść przez to zwężenie, ok? I moim zdaniem to zwężenie będzie czasowo właśnie ulokowane. O Boże, dobra. Czuję dwa punkty newralgiczne, ok? Pierwszy to jest do połowy lutego i drugi do połowy kwietnia. Ok? To są takie dwa punkty newralgiczne dla Ciebie. Głównym punktem newralgicznym będzie druga połowa kwietnia. Dobra. Przechodzimy na stół. Zobaczymy, co tu się pokaże. Pamiętajcie, zamawiajcie miejsce na retreat, jeżeli jest to Wasz temat, uleczenie rany pierwotnej, spotkanie się z nią, zrozumienie jej, tak. Do końca roku macie ogromne oferty, cenowe zniżki na bilety przyjacielskie, na kwestie, no samemu też, jeżeli zamawiacie. Proszę o kartę dla panienki na tą pierwszą połowę roku. Przesunięcie osi czasu. Mówiłam o osi, no można... Dla mnie to są niesamowite, <laughs> można powiedzieć przypadek. Dla mnie to nie jest przypadek, tak? Dla mnie to nie jest przypadek. 2, 4, 6. Ciągle o 2. A 2 to jest dla mnie ogromna decyzyjność z wewnętrznej siły, taka od motywacji wewnętrznej.
Ja Cię mniej więcej na takiej ścieżce widziałam, tak? Ja Cię mniej więcej na takiej ścieżce widziałam. Zdefiniowana jest oś i ta oś też, powiedziałam Wam już czasowo, gdzie jest też zapięta. Niesamowite. Co też jest ciekawe, że wczoraj czy przedwczoraj przyszedł taki impuls, żeby znowu zrobić warsztat z przesunięciem osi czasu, żeby dla siebie wskoczyć na inną linię czasu, tak? I że to powinno się też zrobić gdzieś tam w okolicach Nowego Roku, ale ja ciągle jeszcze nie mam w sobie go. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja czekam. Ja tak zawsze mam, że po prostu musi przyjść ten moment i wtedy idę. Ale coś już się zapowiedziało. Przesunięcie osi czasu. Co to znaczy dla Ciebie? Przesunięcie osi czasu znaczy, że przeskoczysz na nową linię i ta linia jest właśnie związana z Twoją ekspansją. Okay? Ona jest związana z Twoją ekspansją, ale Ty już jesteś ustawiony, ustawiona i tylko idziesz na moment zawężenia, musisz coś przeskoczyć, praktycznie pewnie i siebie też, tak? Czy własną pupę, jak to się mówi, żeby przejść na ten moment ekspansyjny. Momencik, muszę coś zobaczyć, bo miałam, jak to się mówi, czekajcie, zaraz wam coś powiem, tylko znajdę to, dobra? Dobra, już mam, bo ekspansja to jest dla mnie Jowisz, tak? I teraz mamy Jowisza w Raku do czerwiec, lipiec 2026. To chciałam właśnie sprawdzić, do kiedy on tam siedzi. Druga połowa roku, to jest to, co właśnie mówię, przechodzi Jowisz, ekspansja do, o Boże, ale mam gęsią skórę, ale mam gęsią skórę, do lwa. I ten Jowisz w lwie, my osobiście będziemy przeżywać ekspansję, tak? To, na czym my się głównie tutaj w tym życiu, w tym trzecim wymiarze, że tak powiem, koncentrujemy, to jest ekspansja zawodowa, finansowa, materialna, tak? Bardzo mało koncentrujemy się na ekspansji własnej, czyli ja mam się rozwijać, ja mam rosnąć, mnie ma być więcej energetycznie w tym świecie, tak? Ja mam mieć swoją jakby to powiedzieć, to właśnie, ja to trochę tak nazywam odciskiem węglowym, który po sobie pozostawiam, tak? I tu mamy troszeczkę za mało, zakrywamy się często, nawet jeżeli mamy własne firmy, zakrywamy się, czy ukrywamy się za naszymi produktami, za markami, za nazwami jakimiś, tak, za branżami, natomiast my sami w sobie gdzieś tam pozostajemy w tle. I to nie chodzi o to, żeby tutaj z wielkim ego latać po świecie, tak, to w ogóle też nie o to chodzi, tylko chodzi o samoświadomość siebie i własnej mocy, własnej tego empowerment, tak, jak to się mówi. I moim zdaniem ten Jowisz w Lwie bardzo Ci pomoże. On jeszcze nie jest w Tobie, rok później będzie w Tobie, bo Jowisz mniej więcej rok potrzebuje, żeby przejść przez znak zodjaku. Także sobie poczekaj, aż Jowisz jeszcze wejdzie w Twój znak i to będzie w czerwiec, lipiec 2027. To już się możesz cieszyć, ale przygotowanie już jest tutaj. Już jest tutaj, dobra? Czyli nowa linia czasu, w której inne rzeczy będą się działy, inne rzeczy będą miały znaczenie, inne rzeczy będą się rozwijać, będzie lepiej, łatwiej i przyjemniej, co nie znaczy, że swoich lekcji nie będziesz mieć, tak? Ale zmieni się Twój świat. Będzie nowa forma, będziesz zauważać, że ludzie będą inaczej na Ciebie reagować, inne szanse będą do Ciebie przychodzić. Będzie szerzej, będziesz miał poszerzoną wizję świata i Twój oddźwięk na ten świat zewnętrzny, ale i wewnętrzny. Poza tym, co tutaj mamy, jest Strażnik Świata, światła, nie świata, praca ze światłem, ochrona, prowadzenie przez boskie światło. Moim zdaniem troszeczkę jest też tak, że ty idąc tą ścieżką tutaj, ona nie tyle się też rozświetla, co ty ją rozświetlasz idąc tam, ponieważ teraz wchodzimy w świat, w którym nie korygujemy starych ścieżek, tylko budujemy nowe, czyli tych ścieżek jeszcze nie mamy, musimy je dopiero przejść, rozświetlić i tak dalej. Ty nie należysz do znaków pionierskich, tak? Tak jak na przykład baran, co nie znaczy, że twoja praca też jest pionierska, bo wszystko, co robimy, będzie pionierskie. Więc tak jak dotychczas działałeś, będziesz działać teraz inaczej. Trzymaj światło prawdy w sobie, nawet gdy ciemność wokół cię wzrasta. Jesteś kotwicą światła dla tego świata. Więc twoje kroki, które będziesz poczyniać w tej drugiej połowie roku, pierwszej połowie roku 2026 są bardzo ważne. Super.
Wcale nie musisz dużo robić, musisz się tylko odciąć od starego świata. Co znaczy odciąć od starego świata? Być może już masz takie poczucie, znaczy ja je bardzo głęboko w tej chwili w sobie noszę, że bardzo dużo się zmienia, bardzo dużo się zamyka, bardzo dużo nowego się otwiera, nawet jeżeli to nie zawsze jest jeszcze namacalne, ale jest takie dziwne uczucie, że coś nowego się zadziewa, że tak powiem. Momencik, telefon mi dzwoni. Ktoś sprzedał mój numer telefonu i teraz mi dzwonią, po prostu uwielbiam takie historie. Dobra. Zakańczanie, oddzielanie się od starego, wycofywanie się, szukanie własnej nowej definicji, szukanie nowych własnych ścieżek. Ta oś, po której się poruszasz, która jest gdzieś tam w tobie zdefiniowana i ty nią idziesz, ale zobacz, ile tu jest spokoju. 4 plus 2 jest 6, tutaj mamy tą szóstkę, czwórkę mamy tutaj, dwójkę mamy podwójnie tutaj, tak? Więc wszystkie cyfry się ciągle gdzieś tam powtarzają. Ale co najważniejsze w tych czterech mieczach jest dla ciebie, jest to, że trzy miecze wiszą nad tobą, czwarty jest pasywny. Ty masz jakieś trzy decyzje do podjęcia. Miecz jest dla mnie no decyzją tak, ale gdzieś tam odcięciem się od czegoś, od kogoś. I ty będziesz mieć w tym czasie, będziesz się odcinać od pewnych historii, które ci już nie są potrzebne. Ja nawet nie chcę powiedzieć, nie służą ci, tylko po prostu już ich nie będziesz potrzebować, bo one należą do starego świata. Czwarta decyzja jest jakby nieistotna w tym wszystkim. Ona może pozostać pasywna, bo ona jest gdzieś tam z tobą totalnie powiązana, dokooptowana do ciebie. Ty jesteś tą decyzją, ale tutaj są jakieś zewnętrzne historie i te trzy elementy muszą być wyeliminowane z twojego życia, żebyś mógł przejść przez to okienko malutkie, przez to zawężenie i jak przejdziesz przez to, zacznie się ekspansja. To może być związane na przykład, że za dużo rzeczy prowadzisz naraz, tak? Że nie wiem, na przykład uczysz się języków, uprawiasz nowy sport, oczywiście, że również tam też medytujesz i tak dalej. Tak? 500 tysięcy rzeczy robisz i brakuje ci energii na coś, co naprawdę jest ważne, albo tam nie idzie odpowiedni fokus energetyczny, taki laser, żeby to się mogło zmaterializować, tak? I na koniec będziesz musiała się oddzielić od jakichś trzech historii, które już nie mają znaczenia, bo na przykład one już są tak zintegrowane, że już nie musisz im tyle energii poświęcać, że tak powiem. Ale to mogą być też trzy osoby z twojego życia, które stwierdzi, że już ten kontakt jest jakby nieistotny w twoim życiu, a gdzieś jeszcze ciągnie energię, ok? I poszukać nowego, w co warto zainwestować w tym pół roku. Dobra, i tu jest dopiero wyprostowanie, widzisz? Więc są jakieś historie zamieszania i to mogą być osoby, które ci mieszają w polu energetycznym. I teraz to nie chodzi o to, żeby zwalać teraz winę na kogoś, tak? To jest po prostu, takie było ich zadanie, taki wybór zrobiłeś, zrobiłaś, że te osoby są w twoim życiu. No czasami są to nasi rodzice, tak? Czy siostra, brat, no jest to czasami też i rodzina. Ale warto spojrzeć w to, i tutaj słyszę też dla niektórych pierwotna rana, ok? Czyli to by był też być może, jest to kwestia też tego tematu Chirona, Chirona w twoim jakimś tam znaku, w którym masz, w swoim kosmogramie, żeby spojrzeć w to miejsce i wykarmić to coś, co tutaj potrzebuje uwagi twojej. I dopiero to zacznie funkcjonować. Powiedzmy sobie, że masz, nie wiem, Chirona w Bliźniętach, ok? Chiron w Bliźniętach, typowy temat, nikt mnie nie słyszy, nikt nie słyszy tego, co mówię, nie jestem zauważany, zauważana, tak? Tego typu historie. I teraz masz uczucie, że te osoby mieszają tobie, bo cię nie zauważają, tak? Czyli działają gdzieś tam przeciwko tobie. Przy czym cała praca polega na tym, żebyś ty spojrzał w to miejsce, dlaczego tak się dzieje. Dlatego, że Chciałaś zrobić takie doświadczenie. Ok, co potrzebuję, żeby to uzdrowić, zintegrować, żebym mógł mówić i mnie słuchano, tak? Więc muszę dokarmić to miejsce, muszę w nie spojrzeć i je wykarmić po to, żeby znowu zaczęło wszystko funkcjonować, ok? Czyli ja muszę się tym tematem zająć, bo inaczej nie pójdę do przodu. I to może być właśnie to przesunięcie osi czasu i jak się nad tym skupisz. Czyli tu jest jakieś zamieszanie energetyczne, ok? I to mogą być jakieś trzy tematy, z którymi się gdzieś tam męczysz, żeby je uzdrowić, bo to jest też karta uzdrowienia, tak? Decyzja leży przy tobie, żeby się na tym skupić. To są te trzy miecze, o którym tutaj mówiliśmy, tak? Te trzy miecze, na nich się skupić. Tu mamy 3 razy 2, jest 6. Oświetlić to miejsce, zobaczyć, gdzie jest ciemność, gdzie jeszcze nie patrzyłem, nie patrzyłam, żeby pójść do przodu. Ok? I tu mamy 8, 6 plus 2 jest 8, czyli decyzja, idę do przodu, bo ten temat jest zintegrowany, zauważony. Tak? Jaka jest różnica, jeżeli spojrzymy w tą ranę, tak? Że i to szczególnie w tym takim systemie medytacyjnym, nie? Że to nie jest tylko informacja, a widziałam w kosmogramie, mam Chirona w bliźniętach, w związku z tym to znaczy to, ok, rozumiem swój problem i dlatego już jest uzdrowiony, bo ukochałam, ok? Bo można spróbować, <laughs> może zafunkcjonuje, ale z mojego doświadczenia jest tak, dopóki ty tego nie czujesz, nie poczujesz emocjonalnie, tak? I to jest to, co właśnie robimy w takim retreat, tak? I tu nie chodzi teraz o reklamę, chodzi o to, że ty też możesz to dla siebie sam zrobić, ty nie musisz wcale tam jechać, możesz to zrobić samemu, tak? Wchodzę w medytację, łączę się z tą raną, chcę ją zobaczyć, poczuć, ukochać, zobaczyć, czego ona ode mnie potrzebuje, wysłuchać tego, czego ta rana ode mnie wymaga, jak ja mogę ją zintegrować, uświadomić sobie i ukochać. I dopiero wtedy to zaczyna funkcjonować. Dopóki my tego nie czujemy, nie poczujemy, nie zakręci nam się, że tak powiem, przysłowiowa łezka w oku, to jest wszystko tylko plaster na ranę. Ok? Dobra, widzę, że znowu będzie dłuższy filmik dla Was, ale jest to gdzieś tutaj bardzo ważne. Dobra, jaka rada dla Ciebie? Zintegruj to wszystko, żebyś mógł się od tego tematu odłączyć, ok?
Czego masz nie robić? Nie udawaj, że wszystko jest super i działać z systemu, który jest niepoukładany, jest zamieszany, tu jest dyskusja, tu jest walka wewnętrzna, tu jest walka z życiem, z sytuacjami zewnętrznymi, z osobami, tu jest ciągle jakaś przepychanka, tak? A chodzi o to, żeby z tej przepychanki powstała poukładana energia, która działa jak laser, tak? Bo wtedy jak coś powiesz, to to jest w punkt, wszyscy to słyszą i wiedzą, co mają robić, że tak powiem, czy rozumieją temat. Między 5 a 8 mamy 3, 3 buławy, to jest dokładnie ta sama karta, co my tutaj widzimy, czy idziemy do przodu, tak? 3 buławy, ja Ci zaraz pokażę, dla tych, którzy nie znają tarota, czy się aż tym tak tematem nie zajmują. Momencik. Dwie buławy, gdzie są trzy? One są zawsze gdzieś na końcu. Jak zwykle możesz oczywiście przesunąć sobie filmik, zanim ja tutaj to znajdę. Tam 4 już mamy, czyli 2 i 4 były, 3 nie ma. Są 3, zobaczcie. O, to jest to, tak? Czyli mam zamieszanie energetyczne, jest jakaś przepychanka życiowa we mnie i na zewnątrz, tak? I teraz muszę złapać dystans, muszę złapać nową wizję świata, to jest to, co my tutaj mamy też, tak? Czyli muszę zobaczyć, dokąd ja idę i to jest ta zdefiniowana oś, po której ty się tam będziesz teraz poruszał, żeby i dopiero wtedy, jak złapiesz ten dystans, przestaniesz widzieć winę w innych, tylko jesteś sam, sama i jesteś pozytywnie nastawiony do przyszłości, bo wiesz, że ją masz we własnych rękach, czyli tak jak ty działasz, tak będzie, a nie czujesz się uzależniony od innych. To jest też energia troszeczkę nie wybalansowania siebie i niedojrzałości osobistej, tak? Zawsze jak szukamy winy u innych, to jest jakaś forma niedojrzałości osobistej i dopiero wtedy się zaczyna to wszystko układać, ok? Dobra. Kochani, lecimy na pracę energetyczną. Możesz jej sobie wysłuchać również parę razy w ciągu tego pół roku, aby ona miała jeszcze dodatkowe znaczenie, czy takie przebicie energetyczne. Pamiętaj, że za każdym razem, w każdym momencie, jak będziesz ją słuchała, za miesiąc, za dwa, za trzy, za cztery, ona będzie inaczej na ciebie działać, będziesz mieć inne obrazy, inne odczucia, inne formy, bo ty nie będziesz tą samą osobą, ok? Więc warto sobie z niej korzystać, ona jest na całe półrocze dla ciebie i startujemy.
Bardzo ciekawe, kochane panny, bo cały czas się pokazywała jakaś forma boskiej geometrii, która się kręciła z jednej strony w tak jak wskazówki zegara, ale jednocześnie też odwrotnie, więc wszystko było troszeczkę jak na początku mówiłam Wam, że czuję troszeczkę piasek w tych w tych zazębieniach, to tutaj wszystko płynęło. Wszystko płynęło i to później się przekształciło właściwie w format naszej wszechświata, czyli tych wszystkich planet krążących wokół Słońca, które też właśnie krążą w różnym systemie, w różnych ruchach, w różnym tempie, tak? Ale wszystko jest w pełni w czasie, czyli jakby ta energia wszechświata, będziesz w niej, jesteś częścią jej i wszystko zaczyna się tak układać, żeby to funkcjonowało, żeby właśnie nie było tego piachu w trybach. Ok? Kochani, dziękuję Wam bardzo, życzę Wam powodzenia w tym pierwszym półroczu roku 2026. Cieszcie się na to pierwsze półrocze, bo jest to przygotowanie dla Twojej ekspansji. Buziaczki, pa pa!